Pan zakochał się w pani. Pani zwerbowała pana. Poufne informacje przekazywał jej na korytarzu. Nie, to nie film szpiegowski, to historia z wiejskiej. A zaczynamy od bardzo dobrych informacji. Po wczorajszym felietonie w Polonii dwadzieścia cztery jest szansa, że londyńskie biuro Barki, która pomaga Polakom wychodzić z bezdomności, przetrwa. Jedna z dzielnic brytyjskiej stolicy zdecydowała, że wesprze polską fundację. Marek Zieliński. Polak potrafi. Zgodnie z tą maksymą, szczególnie zaradni znaleźli sposób na lepsze dochody. Startują w konkursach i nieźle z tego żyją. Jak zostać zawodowym konkursowiczem i czy to się naprawdę opłaca? Michał Bandurski. Od dziesięcioleci wiadomo, że każda rodzina z Zakopanego ma kogoś w Ameryce. A czy wiedzą Państwo, gdzie za chlebem jeżdżą mieszkańcy Siemiatycz? Otóż do Belgii. W tym kraju już co piąty Polak pochodzi z tego niewielkiego miasteczka. O fenomenie Siemiatycz Maciej Wąsowicz. Pozostajemy przy naszych wysokich rachunkach. Wybierasz się wieczorem do apteki? Uważaj, taka wizyta może cię sporo kosztować, bo sprzedawca będzie mógł doliczyć do ceny leku ekstra opłatę. Sprawdziliśmy ile, dlaczego i przede wszystkim, czy to powszechna praktyka. Bywały w jej życiu takie dni, że chciała odkryć miłość nieznaną i uczyła, jak jest być kobietą. Alicja Majewska, artystka ekspresyjna i liryczna o wyjątkowej wrażliwości. Jak mówi, na scenie znalazła się przypadkiem, jednak trwa na niej wiernie prawie od czterdziestu lat. Gdzie w Polsce żyje się najlepiej? Okazuje się, że nie zawsze tam, gdzie są najwyższe pensje i najniższe bezrobocie. W specjalnym rankingu przygotowanym przez Ministerstwo Rozwoju Regionalnego liderem jest Warszawa, no ale w czołówce także Rzeszów i Lublin. Miast szczęścia szukał Andrzej Grzegrzółka. Bez dwóch zdań jest jednym z najzdolniejszych artystów młodego pokolenia. Jak mówi, muzykę ma we krwi. Łukasz Zagrobelny przez ostatnie lata dzielił swój muzyczny świat pomiędzy występy w teatrze a karierę solową. Teraz skupia się jedynie na swoich projektach. Obok jego symfonicznej płyty nie można przejść obojętnie. Z artystą rozmawiał Michał Bandurski. O tym, że śpiewać każdy może, wiedzą chyba wszyscy. Okazuje się, że podobnie jest z bieganiem. I choć najpierw w warszawskim półmaratonie miało wystartować większość reporterów Polonii dwadzieścia cztery, to w rezultacie na starcie pojawiła się trójka naszych dziennikarzy. Czy udało im się dobiec do mety? Od świąt wielkanocnych dzielą nas już tylko godziny. Ostatnie przygotowania trwają nie tylko w domach tu w Polsce, ale także u naszych rodaków na świecie. Postanowiliśmy sprawdzić, jak obchodzona jest Wielkanoc z dala od polskich granic. Z kamerą odwiedziliśmy kilka rodzin w Austrii, Wielkiej Brytanii, a nawet Stanach Zjednoczonych.